Drodzy Państwo, witam serdecznie na spotkaniu Nie w roli po spektaklu. Gwiazdą dzisiejszej rozmowy jest Ewa Skibińska. Proszę o ogromne brawa. 2 tygodnie temu odbyła się premiera Podróży zimowej w reżyserii Pawła Miśkiewicza. Spektakl się już ucukrował, czy jeszcze dojrzewa? Słyszałam, że wczoraj intensywnie pracowaliście.
No, spektakl dopiero zaczyna. Bardzo dobrze, że gramy go znowu w styczniu, bo różnie to u nas bywa z tym układem grania naszego po premierze spektakli. A to jest bardzo ważne, żeby cały czas mieć z nim kontakt i żeby on, nie wiem jak to powiedzieć, był naprawdę taki, ładnie to powiedziałaś, ucukrowany. Trzymajmy się tego, po prostu zrobiony, pewny. Na przykład z wycinką po premierze tułamy się po różnych festiwalach i bardzo to odczuwamy, że niegotowy spektakl jest pokazywany w obcych miejscach i to jest bardzo niekomfortowe. Jakby tak nie wiemy, do czego się przykleić, ciągle szukamy. Reżyser jest bardzo często niezadowolony, pomimo ogromnych sukcesów tego spektaklu. A tutaj mam nadzieję, że będziemy grali z taką równą częstotliwością i będziemy mogli w którymś momencie powiedzieć, że spektakl jest gotowy i tylko chodzi o utrzymanie jego kondycji, a wręcz o rozwijanie, zmienianie, o to, żebyśmy szły dalej. Bo ja czuję potencjał w tym spektaklu, ale on jeszcze, można powiedzieć, jest niegotowy.
Ale chyba też niegotowość troszeczkę wpisana jest w spektakl teatralny. Co właściwie różni premierę filmu od premiery spektaklu? Bo pewnie niektórym mniej doświadczonym teatromanom zdaje się, że premiera jest już tą ostateczną pracą nad spektaklem. Czy tak jest rzeczywiście?
Premiera filmowa własna, no to jest feta, to jest czerwony dywan, to jest pudelek i taka często oprawa, której w teatrze można uniknąć. W teatrze jest to moment wielkiego skupienia, oddania się, przypomnienia sobie takich świętych prawd, czyli Marzenia o tym, żeby tego dnia nie popaść w tak zwany wykon, nie wykonać tego, co się umie. I to zresztą jest bardzo często na premierach łatwe dość, dlatego że jesteśmy przez okres ostatniego próbowania, ostatniego miesiąca, ostatniego tygodnia, 2 tygodni, adrenalina rośnie. Jesteśmy zwykle bardzo rozgrzani i ten proces dochodzenia do naszych ról, do konstruowania spektaklu jest zwykle bardzo gorący, prawdziwy. Nikt nam go nie zaburza. Jeżeli praca jest fantastyczna, to nie wypytujemy pierwszych oglądających, co myślą. Idziemy jak takie konie za reżyserem. I wtedy jesteśmy gorący i ta premiera zwykle jest, no nie wiem, porównałabym to do orgazmu. A dlatego też wrócę jeszcze, takie trudne jest później odgrzewanie spektaklu. Tak trzeba sobie przypomnieć ten proces, kiedy się było po rozgrzewce dochodzenia, kiedy interesowało aktora tylko moja prawda, a nie uczestniczyło w tym jakieś przypominanie tego, co mam zrobić, tylko to się działo tu i teraz. Film to jest, praca jest gdzieś w innym momencie, ale muszę Państwu powiedzieć, że my się zawsze śmiejemy. Jak Agnieszka ma tutaj swój film, to mówimy: Agnieszka, dzisiaj gorzej zagrałaś, dzisiaj lepiej. Agnieszka ma dwa w jednym. Nakręciła kawałek swojej roli dużo wcześniej, a ma siebie i na żywo, i ma siebie na ekranie. To jest też ciekawe doświadczenie, które się może zdarzyć tylko w teatrze. W kinie nie ma takiego rewersu.
Ty grasz Elfridę Jelinek trzecią. Kim jest ta postać?
Ja myślę, że jestem bardziej sobą niż Elfriede Jelinek, to znaczy jestem aktorką. Podczas pracy uznaliśmy, że te teksty będą takie najbardziej reprezentatywne dla Jelinek, która tu w tym spektaklu będzie pobrzmiewała jeszcze ze swoich takich powieści jak Żądza, jak Amatorki czy Pianistka. Tym bardziej, że było mi to bardzo bliskie. Mnie interesowała Jelinek w rozkwicie, Jelinek, która o coś walczy, która ma nadzieję, która się buntuje i Chce z tym wyjść do ludzi, chce zmieniać ciągle świat. W ramach jakiejś takiej ogólnej beznadziei zaplanowanej, która przyświeca idei tego spektaklu, że tak naprawdę to wszystko jest smutne i beznadziejne i to są też refleksje Jelinek dojrzałej bardzo. Miałam być gdzieś taką, jestem aktorką, która niesie taką złotą strzałę i wbija ją w serca publiczności ze swoimi refleksjami tego, czym jest małżeństwo, czym jest nasze ubezwłasnowolnienie od banków czy innych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością.
Ewo, często w wywiadach mówisz, że próbujesz zawsze dać część siebie do każdej z ról, ale też w jednej rozmowie wspomniałaś o tym, że role są swoimi matkami i córkami. I mam takie pytanie, czy była taka rola, którą chętnie, czy jest taka rola, którą chętnie byś uśmierciła i czy była taka, po której nosiłaś żałobę?
Męczyłam się z reżyserami, męczyłam się ze swoimi rolami. A później nastąpił taki czas od momentu Kuszenia Cichej Weroniki i spotkania z Krystianem Lupą, że jakoś tak poczułam się lepiej w teatrze. Więc mogłabym uśmiercić 10 lat swojej kariery zawodowej. Nie byłoby mi żal.
Właśnie, tak czasem też mówisz, że bywasz groźna. Mirosław Kocur w recenzji twojej roli po Podróży zimowej napisał: artystka mistrzowsko panowała nad trudną i wymagającą formą swego recitalu, odważna i bezkompromisowa, jak zawsze. Tutaj też mówisz o formie walki, czy więc sztuka aktorska jest sztuką walki? Czy każda aktorka musi walczyć, każdy aktor musi walczyć? Jak to jest?
Kojarzy mi się to bardzo z walką o swoje poglądy, które chce się ochronić na scenie, albo z walką o swoją wrażliwość. Właściwie nie wiadomo, z kim się walczy, z samą sobą bardzo często. To jest tak, że nigdy nie jesteśmy pewni, czy następnym razem się uda, czy będziemy na pewno wiedzieli wszystko o postaci, którą gramy, czy Czy praca się zharmonizuje. Ale też, nie wiem, ja osobiście uważam, że tak wiele jest rzeczy do załatwienia we współczesnym świecie. I scena jednak jest tym miejscem, z której warto o tych rzeczach mówić. To znaczy warto skorzystać z tego, że się jest artystą, że się jest aktorką. Nie chodzi o to, żeby robić kolejne role, tylko chodzi o to, żeby odmalowywać jakieś swoje troski, obrazy, które nas dręczą, żeby nawiązać po prostu dialog z publicznością. Na przykład pracując z Krystianem Lupą, kiedy on wsadza nas dokładnie w takie osoby, my aktorzy dostajemy role, dostajemy postaci, które mogą mówić o czymś tak aktualnym, o tym, co nas dotyka, o kondycji artysty na przykład, o kondycji tych wszystkich, od których my jako artyści zależymy. Po spektakle takie również autorskie jak Pawła Miśkiewicza, który na przykład miał swoją bardzo zdecydowaną wizję kobiety, czy chociażby dokładnie stricte Elfriede Jelinek, możemy się tylko domyślać, czytać z jej literatury, w jakim ona punkcie jest teraz, kim jest, z czego zrezygnowała. I tutaj czasami pojawia się spór, między mną a Pawłem pojawił się taki spór o to, co jednak ja chciałabym bardziej jako aktorka z tej sceny powiedzieć. Wolę być aktorką, która mówi z tej sceny, niż Elfriede w jakiejś sytuacji. I tu się pojawiają bardzo ciekawe momenty jednak, bo tam, gdzie jest spór, tam, gdzie jest właśnie walka aktora o to, że chce być bardziej aktorem niż postacią, no, zaczyna być gorąco i no, jest walka o to, na co mamy wpływ, o duszę. <laughs>
Mówisz o tym, że wolisz wymazać to, co się działo na początku twojej kariery zawodowej. Ale trudno ukryć fakt, że pracowałaś z największymi artystami światowego formatu. Krzysztofem Kieślowskim, jeżeli chodzi o film, Krystianem Lupą, jeżeli chodzi o teatr. Czy nie odczuwasz takiego wrażenia smutku spełnionej baśni? Niektórzy artyści wręcz marzą o takim sukcesie, jaki ty odniosłaś. Nie masz takich uczuć, że coś zyskując, coś tracisz?
Absolutnie nie czuję się spełniona w taki sposób, jak mówisz, to znaczy pracowałam z tym, z tym, z tym i mogłam pracować częściej, więcej, z wieloma nie pracowałam. W wielu miejscach mnie jeszcze nie było. Może powinnam więcej podróżować, więcej ludzi poznać, może powinnam właśnie wyjść z teatru, z którego ostatnio w ogóle nie wychodzę. Więc wiesz, moje życie to nie tylko teatr, nie tylko życie zawodowe, to też jest wszystko to, co poza tym, wszystkie inne marzenia, mamy refleksję, kim byliśmy, tak jak ja tutaj się przyznałam, że wydawało mi się, że byłam jakąś taką niedorobioną panienką, jak byłam początkująca. I jakoś tak wstydzę, może właśnie uważam, że nie należę do takich aktorek, które od razu wystrzeliły. Ja musiałam na swój sukces bardzo ciężko pracować. I tak naprawdę nie wierzę w cuda, w układy, ani w talent.
Otwierającym dla ciebie jako osoby i dla ciebie jako aktorki było spotkanie z Krystianem Lupą, tak? Dlaczego ten reżyser budzi tak skrajne emocje? Jedni widzą w nim mistrza, a inni jakiegoś Lucyfera, heretyka teatru. Z czym to jest związane? Co w nim takiego jest? Co w nim siedzi?
Nie wiem, mi się wydaje, że Lupę to wszyscy kochają. Czasami jacyś recenzenci leczą jakieś swoje kompleksy, mogąc nagle zauważyć, że a nuż ten artysta się skończył, a on jest młodszy od nich, a oni nie mają jeszcze 50 lat. No to nie wiem, pazury mi się wyciągają, jak ktoś coś mówi źle na Krystiana, ale ja nie wiem też, czy ty miałaś to źle na myśli. To znaczy, czy on jest demonem, czy on jest świętym Mikołajem, no jest i ojcem, i potworem w takim dobrym sensie.
Nie, no oczywiście.
On nie pozwala osiąść, nie pozwala być byle jakim. Jest no, moim mentorem, moim marzeniem. Nic większego i wspanialszego mi się nie trafiło. Chociaż przeszłam też przez szkołę Jarockiego, bo to już trzeba w tym momencie mówić o szkołach tych mistrzów i też sobie to cenię.
Ewa, na jednym z forów przeczytałam post. Wysłałam 3 tygodnie temu list do Ewy Skibińskiej. Dziś otrzymałam list zwrotny ze zdjęciem z autografem. Tadeusz Różewicz również starał się odpisywać w miarę swoich możliwości regularnie na listy wielbicieli. Co właściwie daje taka więź?
Ja tak naprawdę nie posiadam własnych zdjęć, więc też za każdym razem czuję się trochę spłoszona, bo Proszę osoby, które mnie proszą o autograf na zdjęciu, o przysyłanie mi tych zdjęć. <laughs> I jak dostanę dwa, jedno mi się podoba, a drugie nie, to to brzydkie drę, a na ładnym się podpisuję i wysyłam, tak mam jeszcze. <laughs> Taka próżna jestem w sumie, że wybieram te zdjęcia. Ale jak dostanę jedno, które nie lubię, no to też się podpisuję i staram się wysyłać. A czasami przetrzymuję takie prośby, na przykład naprawdę zdarza mi się z jakiejś przyczyny rok, bo koperta mi się odkleja, bo muszę napisać adres, a potem z takim figlem w duszy po roku wysyłam ten list i myślę sobie, że to jest większa radość niż jakbym wysłała od razu, bo niespodzianka. Ale zawsze moja mama nosi do skrzynki te listy ze zdjęciami.
Zatem, czyli tak, listy. Po listach łatwo rozpoznać, że jest się lubianym, docenianym, no bo otwiera się list i wszystko jest oczywiste. A jak na scenie rozpoznajesz, że widz, odbiorca właściwie dzieła teatralnego, tak to chyba trzeba nazwać, bo wszystkimi zmysłami przecież chłoniemy to, co się dzieje na scenie, przejmuje się twoją postacią. Czy nawiązujesz kontakt, czy ta więź się wytwarza?
Więc to jest to, co widzimy. Podobnie jest w Hansie, Dorze i Wilku. Bardzo bezpośrednio nawiązujemy kontakt z państwem. Ja, prowadząc ten monolog na bębnie, nawet zahaczam osoby, które mam wrażenie zahaczają mnie w jakiś sposób. Coś mnie intryguje w nich, widzę ich, ruszają się albo są zainteresowani, albo nie. Także to jest w tym momencie używanie widza jako partnera po prostu. No czasami ten partner jest bardziej za mgłą, jest bardziej oddalony, jest czwarta ściana albo czwarta ściana do połowy, albo nie ma czwartej ściany, ale ludzie są tak niewyraźni, że można sobie wyobrazić, że tam siedzą psy, a nie ludzie. I jeden się ślini, drugi ma obcięte ucho, trzeci się drapie niewidzialnie i wtedy się zyskuje też taką jakąś więź z tą <laughs> drugą stroną, bo ona jest niegroźna, jakaś taka nieludzka, niegroźna w każdym razie. Aktorzy to powinni czuć, powinni za każdym razem być takim teamem, takim zespołem, żeby nigdy w tej kwestii nie zdradzać. Żeby naprawdę się czuć, żeby wiedzieć, do czego zmierzają.
To się często dzieje bardzo długo, długo, długo po premierze. Jeśli spektakl jest regularnie grany i kiedy już można powiedzieć, że jest gotowy, tak jak na przykład Prezydentki, to jest spektakl w naszych rękach i wtedy bardzo wiemy, kiedy dobrze zagrałyśmy, kiedy średnio, kiedy jakoś poszło. Na przykład teraz świeżo po Podróży zimowej, to jest nasz czwarty spektakl, trzeci, no jakoś tak blisko. Piąty. No jeszcze nie wiemy, jeszcze nie, jeszcze mamy dużo do zrobienia. Ja tak czuję.
A czy jest różnica w tym kontakcie z widzem, jeżeli chodzi o przestrzeń sceniczną? Bo ja słyszę od widzów takie informacje, że scena kameralna to na randkę, może w niedzielę, duża scena, czyli scena imienia Jerzego Grzegorzewskiego, to taka uczta multimedialna, bo jest to jedna z najnowocześniejszych teraz w Europie. Natomiast na scenie na Świebodzkim naprawdę można poczuć artystę, czy czuć bardziej widza na Świebodzkim?
Każdy spektakl przynależy do danej przestrzeni, jest jakby całością. Dzisiaj rano na próbie wycinki tak popatrzyłam na tę widownię, która jest znaną widownią, znana przestrzeń, nie, że przyjeżdżamy do Gdańska, przyjeżdżamy do Krakowa i tak się patrzymy, ile miejsca, gdzie nas widać, czy nas słychać, co my będziemy widzieć. Wszystko jest inne, a tutaj właściwie to takie pozytywne zasiedzenie to już jest dla mnie taka norma i taka natura. Wiadomo, że na mniejszych scenach gra się rzeczy bardziej kameralne i siłą rzeczy ten kontakt z widzem jest bliższy. Nie wiem, ale to chyba, to zależy, podejrzewam, od widza, bo ja na przykład jak chodziłam od początku moich zainteresowań teatralnych do teatru, chodziłam z wielką przyjemnością do Teatru Polskiego, dużego, ponieważ tam były grane spektakle Grzegorzewskiego. Więc ja myślę, że może to się też łączyć z reżyserem, z tym, jaki styl teatru preferujemy, co nam się podoba. I ja się na przykład genialnie czułam i dla mnie najbliżej aktor był mnie właśnie na dużej scenie. Grzegorzewski był reżyserem, który mi przybliżał aktora.
Czy już mamy pierwsze pytanie? Ktoś się odważył?
Ja z takim zdziwieniem słucham tego, że ten spektakl, który przed chwilą obejrzeliśmy, jest jeszcze wiele do zrobienia, niegotowy i tak jeszcze trzeba wiele nad nim zrobić, a ja mam wrażenie, że on jest perfekcyjny, doskonały i chyba taki odbiór jest widowni. Ja po tym spektaklu, po premierze miałam ochotę w ogóle cały świat zwabić i uznałam, że po prostu każdy powinien to zobaczyć, więc zadziało się coś jakiegoś magicznego. Są recenzenci, którzy mówią o tym, że tam się szamaństwo odbywa, więc idą nam ciary. No dzieje się coś takiego szalenie ważnego. Dlatego słuchając, że on ma potencjał, ale tam trzeba jeszcze bardzo wiele, bardzo jestem ciekawa, o czym pani myśli, szczególnie w tej roli. No, rola z bębnem, monolog jest po prostu fenomenalny. Co można <laughs> jeszcze z tym bębnem na scenie zrobić i w czym w tej roli, co jeszcze można tej roli dać, skoro, jak mówię, zachwycają się ku mojemu zdumieniu również mężczyźni. Ja myślałam, że to jest spektakl taki szalenie kobiecy, bo w końcu to jest parę odsłon kobiecego wnętrza i tych obrazów takich mocno organicznych, archetypicznych, kobiecych. A tymczasem, zresztą widać to nawet po składzie naszym tutaj, <laughs> że no, pierwiastek męski jest tak samo silny, więc to jest mocny, bardzo silny, powiedziałabym archaiczny, biologiczny i ten bęben, i ta scena, więc co jeszcze temu spektaklowi trzeba dać?
Ja myślę o rodzaju takiego osadzenia. To znaczy, że bo my ciągle szukamy, jednak ciągle szukamy. Wiemy, że ja mocno o tym pamiętam, na pewno koleżanki też pamiętamy o tym, że to jest jednak forma performatywna. I na przykład kusi nas to, mnie to kusi. Co się pod tym jeszcze więcej może kryć, jeszcze bardziej. Czy to, że spektakl jest precyzyjny, to na pewno jest jego kierunek. A może można gdzieś pod coś podłożyć bombę i coś zmienić. No to jest naprawdę, ja nie zdradzę żadnej tajemnicy, jak powiem, że myśmy się wczoraj zastanawiały i zastanawiali z Pawłem, czy nie wyrzucić jednej sceny w ogóle. I to jest to, co jest w nas, no to jest jednak wielka tajemnica tego, że spektakl jeszcze musi się rozwijać, że musimy go doprecyzować, ale nie po to, żeby go wykonywać, żeby wskakiwać do tego pudełka i perfekcyjnie z niego wyskakiwać. Tak to miało być to. Może po to, żeby się utrzymać w jakiejś ciągle niepewności, w tych swoich marzeniach, że może coś powinno wypaść, a może coś powinno dojść.
To może powróćmy na scenę na Świebodzkim i do tego wzruszenia sprzed minuty, sprzed 2 minut. Scena na Świebodzkim obchodzi w tym roku jubileusz 20-lecia. Ty za chwilę będziesz obchodziła również swój jubileusz kariery zawodowej. Czego życzyłabyś sobie i tej scenie na kolejne naście, 10 lat?
No, życzyłabym sobie i Państwu, żebyśmy mogli robić bardzo dużo premier w roku. Żeby nie było takiego momentu dla tych ludzi, którzy naprawdę żyją teatrem, żeby patrzyli w repertuar i musieli powiedzieć, nie no, wszystko już widziałem, to już widziałem, to już oglądałam. Fajnie, gdyby tak było z każdą dziedziną sztuki, z wystawami, z kinem, żebyśmy po prostu no, nie mogli nadążyć za nowymi produkcjami, bo to jest satysfakcja dla widzów i to jest nasz sens życia, po prostu ciągła robota, ciągła robota. Chcemy jakby zagarniać ludzi, przygarniać, poznawać nowych, niech z nami pracują, niech nas reformują, niech się temu wszystkiemu przyglądają, ale niech nam niczego nie zabierają. Nie zabierają pieniędzy, nie zabierają budynków i nie zabierają możliwości pracy.
Piękna prognoza na przyszłość. Dziękuję Ci serdecznie za to spotkanie.